Witam bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam na kolejne dekorady. Mili Państwo, niewątpliwie nie spodziewaliście się, że ja dzisiaj akurat z taką tematyką przychodzę, ale bierze się to stąd, że w ostatniej małej czarnej, w ostatniej i zarazem też pierwszej jakby wznowionej małej czarnej, tam właśnie mówiłam o tym, że się akurat aktualnie przeprowadzam i dzisiaj wykorzystuję takie ostatnie momenty, kiedy ewentualnie mogę jeszcze tutaj coś nagrać, bo później no co najmniej te 2 tygodnie, takie bite 2 tygodnie nie będę mogła tam zrobić nic jeszcze w nowym miejscu zamieszkania, ale też ta przeprowadzka się jeszcze troszeczkę tak nam odwlekła o jakieś 10 dni, no to właśnie wykorzystuję jeszcze ten moment i jeszcze wykonuję dekoracje na nagrobki, dlatego że dekoracje na nagrobki to są jednak dekoracje, które są potrzebne Państwu, nam po prostu ogólnie wszystkim przez cały rok. W związku z tym nie są to dekoracje takie stricte sezonowe, stricte okazjonalne, tylko również takie bardzo uniwersalne. Dlatego właśnie dzisiaj przychodzę do Was z taką właśnie dekoracją. W sumie dobrze się składa, że okna u mnie takie nie tak szczelne, jak być powinny, dlatego że możecie usłyszeć w międzyczasie takie ćwierkanie ptaszków. Akurat teraz jak na złość nie. O, słychać ćwierkanie ptaszków, bo to świetnie nawiązuje do gałęzi brzozy. Dzisiaj będę wykonywała krzyż z gałęzi brzozy i tego na pewno na moim kanale jeszcze nie było, ponieważ ja chyba nie wykonywałam jeszcze takiej dekoracji stricte w kształcie krzyża. Mówię stricte w kształcie krzyża ze względu na fakt, że różne na przykład z jakąś tam figurką, na przykład z figurą anioła lub ewentualnie z jakimś tam małym, symbolicznym takim krzyżykiem wykonywałam. Natomiast już też chyba dawno temu, natomiast na pewno jeszcze nie było takiego stricte kształtu krzyża. Ja nie będę, wiecie, tak demonstrowała teraz na gałęzi, jak to się je krzyżuje, tylko zaraz będę właśnie z nich wykonywała, ale ta dekoracja nie będzie taką typową dekoracją, taką bardzo oczywistą, ze względu na fakt, że jakby no mnie osobiście nie satysfakcjonuje. Oczywiście szanuję, jeżeli ktoś sobie wykonuje takie dekoracje jak najbardziej, natomiast ja wykonując taką dekorację nie satysfakcjonuje mnie, żebym właśnie sobie gdzieś tam skrzyżowała dwie gałęzie, przyczepiła kwiatka i dekoracja będzie gotowa. Chciałabym, żeby to było coś, co ewentualnie Państwa zainspiruje. Mili Państwo, wokół mnie tutaj przygotowane są kwiaty dzisiaj różne, natomiast przede wszystkim dominująca kolorystyka to są przepiękne pełniki w takim kolorze brzoskwinia, taki zmelanżowany taki odcień, zdecydowanie brzoskwinia, łosoś. One w ogóle są jakby melanżowane nie tylko odcienie, tylko również każdy płatek, gdzieś tam tak się fajnie przenikają te kolorki. Do tego mam przepiękne różne takie różowe dodatki, które może się wydawać na pierwszy rzut oka, że nie będą pasowały, ale no tutaj muszę powiedzieć, że w takim większym zestawieniu pasują, gdyż jeżeli macie Państwo ochotę, ewentualnie potem rzucicie okiem na koniec filmu, to tam myślę, że wrzucę też Wam zdjęcia, tylko że to wykonałam dosłownie tak na szybciutko kilka zdjęć Mam nadzieję, że to Was usatysfakcjonuje, kiedy właśnie z tych kwiatów wykonywałam girlandy. W ostatnim odcinku w ogóle takim właśnie, w którym się pojawiłam przed świętami, właśnie wykonywałam girlandę na nagrobek w kolorze takim cappuccino i na wzór tej girlandy miałam kilka zamówień i tam właśnie wykonałam w takiej kolorystyce te girlandy. Jedna dekoracja na przykład to był cały komplet, więc dzisiaj to będzie taki jakby trzeci wzór właśnie w tej kolorystyce, ale dlatego tą kolorystykę dzisiaj zastosuję, bo po pierwsze, no osobiście mi się bardzo spodobała, taka naprawdę mimo wszystko, że kolor różowy, to można z niego wyciągnąć nie tylko taką landrynkową słodkość, no i do tego jeszcze właśnie ten łosoś, brzoskwinka, tylko również można z tego stworzyć w tej kolorystyce naprawdę bardzo elegancką dekorację i mam nadzieję, że dzisiejsza dekoracja właśnie taką elegancką będzie. Także tutaj kolorystyka być może Was zainspiruje, a no dla osób, które ewentualnie na przykład im taka kolorystyka gdzieś tam na nagrobek dla bliskiej osoby nie pasuje, być może na przykład dla mężczyzny lub dla starszej osoby, nie każdy taką kolorystykę by chciał, to wtedy myślę, że każda inna kolorystyka w zestawieniu właśnie z gałęziami brzozy będzie kolorystyką odpowiednią. Gałęzie brzozy, tak jak wiecie, mają taką biało-szare. W zasadzie można by było tak nazwać tą ich kolorystykę, również przemelanżowaną oczywiście przez różne przebarwienia na korze. Natomiast no, zdecydowanie jest to taka bardzo neutralna kolorystyka i do tego możemy sobie wpasować kolor, nie wiem, czerwony, bordowy, niebieski. W zasadzie każdy będzie tutaj dobrze się prezentował. Natomiast tak jak już wspomniałam, moją intencją jest przekazanie Wam dzisiaj takiej inspiracji. Ja oczywiście tradycyjnie nie będę wykonywała tego tradycyjnie. Czyli według mojej tradycji zawsze gdzieś tam uciekam w bok i staram się zastosować coś troszeczkę innego niż takie oczywiste rozwiązania. Ja, mili Państwo, będę dzisiejszą dekorację mocowała na osłonce, która jest obciążona cementem i w środek zostały zatopione w tym cemencie takie druty. 4 druty po to, żeby po prostu dowiązać sobie z łatwością taką osłonkę pod krzyżem. To oczywiście zademonstruję technicznie, będziecie Państwo widzieli, jak ja to będę wykonywała i wizualnie również jak się to prezentuje, w jakim miejscu i tak dalej. Natomiast dlaczego ja takie osłonki właśnie takie obciążające demonstruję? Tutaj Państwu proponuję, jakby zachęcam wręcz do używania ich, ponieważ sytuacja podobna jest, jak wielokrotnie pokazywałam tutaj w różnego rodzaju dekoracjach, zwłaszcza w płaskich dekoracjach, zwłaszcza w kształcie wianków. To są dekoracje, które po prostu my możemy sobie na płasko położyć zupełnie na płytę nagrobka, podobnie właśnie jak na przykład ten krzyż. Możemy położyć płasko i będzie to wyglądało, ale nie będzie to wyglądało tak samo dobrze, jak mogłoby wyglądać, jeśli byśmy zastosowali zwykłe, po prostu lekkie wzniesienie z tyłu, żeby ten ładny taki, wiecie, ten punkt jakby centralny gdzieś tam właśnie był troszeczkę podwyższony. Wtedy taka perspektywa patrzenia na tą dekorację, perspektywa widzenia jej też jest zupełnie inna. I to, mam wrażenie, będzie również się przekładało na właśnie taką dekorację, jaką będzie Krzyż, no tak naprawdę no to będzie dekoracja w kształcie krzyża, to nie będzie sam krzyż, w związku z tym no będę się tutaj wyrażała krzyż, tak jak ogólnie mówię wianek. Mili Państwo, no cóż, ja Was bardzo chyba serdecznie, pozostaje mi już teraz tylko zaprosić Was do stołu. Mam nadzieję, że będziecie towarzyszyli mi w dzisiejszym procesie wykonania, bo nawet jeżeli nie teraz Wam się przyda, to być może skorzystacie ewentualnie w jakiejś tam przyszłości, czy za rok, czy tego roku gdzieś tam w okolicach na przykład Święta Zmarłych. No po prostu to naprawdę tego typu dekoracje to są dekoracje bardzo uniwersalne, w związku z tym o każdej porze roku, jeżeli ktoś będzie miał taką potrzebę, to będzie ją sobie mógł wykorzystać. Zapraszam Was bardzo serdecznie do mojego stołu, mili Państwo. No i oczywiście po procesie wykonania kilka słów ode mnie na pewno na temat takich technicznych, gdzie jeszcze kilka uwag niewątpliwie będę miała do przekazania, bo pierwszy raz będę sobie tutaj montowała, że tak powiem, taką właśnie bardziej instalację w kształcie krzyża. Zostańcie ze mną, tak jak już wspomniałam, podczas procesu wykonywania, to też będę pokazywała, co ja z tymi gałązkami będę robiła po kolei. Zapraszam.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że oglądaliście proces wykonania dzisiejszej dekoracji, która się prezentuje tak. To jest w zasadzie, przez chwilkę mogę tak podtrzymać, żebyście jakoś tak dokładniej zobaczyli. Oczywiście na zdjęciu zobaczycie najdokładniej. No, ja starałam się tak ustawić nagrywanie, żebyście po prostu jak najwięcej mogli dostrzec, ale jednak musicie przyznać, no jest to mało poręczna jakby forma dekoracji, w sensie jeżeli chodzi o jej kształt. No to po prostu trudno rzeczywiście jest uchwycić wszystko dokładnie, jak można ją wykonać, nawet z góry tego tak nie widać. Tym bardziej, że ja musiałam sobie tutaj jeszcze wesprzeć i tak jak, no i właśnie tutaj jest jakby, to tego użyję teraz jako argument odnośnie podstawek, takich tych, tak jak widzicie, podstawek, które ja stosuję, o, na takiej, tak jak wspominałam, na górze, na wysokości takiej, tak, czyli osłonkę zalaną cementem, żeby była obciążona, to dodatkowo jeszcze nam taką kompozycję ustabilizuje na nagrobku. Ja takie podstawki, takie osłonki właśnie zalane cementem stosuję i przymocowuję do wianków. To powtarzam teraz, mimo że mówiłam na początku filmu, ale wiem, że wiele osób nie ogląda w całości.
I mili Państwo, i tutaj zobaczcie, tego również użyję tutaj jako argumentację. Zdecydowanie Państwo teraz widzicie to, sądzę, że niezbyt dokładnie. Natomiast w momencie, gdybyście postawili taką kompozycję właśnie w takiej formie, a spójrzcie bokiem, najlepiej będzie widoczne, prawda? Ona jest jakby uniesiona na tej podstawie, no to automatycznie mamy ustawioną kompozycję, każdą kompozycję płaską można w ten sposób wyeksponować. Mamy ją ustawioną nieco po skosie, w związku z tym perspektywa patrzenia nasza, czy każdej innej osoby, która będzie przechodziła obok nagrobka, będzie zupełnie inna niż jakby to całkowicie leżało na płasko, mimo że będziecie mieli na przykład bardzo niski nagrobek, bardzo nisko płytę usytuowaną do właśnie udekorowania, to mimo wszystko jednak perspektywa patrzenia na dekorację tak nieco właśnie pod kątem będzie naprawdę zdecydowanie nadawała jej takiej atrakcyjności. Jeżeli możemy mówić w kategoriach atrakcyjności o kompozycjach na cmentarz, aczkolwiek myślę, że tak, bo każda kompozycja, którą wykonujemy, staramy się, przykładamy się do tego, żeby właśnie ona była wizualnie estetyczna, żeby to wszystko się ładnie prezentowało, no mówiąc po prostu tak ogólnie, tak, żeby ona była ładna. W związku z tym no, starajmy się takie właśnie drobne elementy czasami wprowadzać, które pozwolą nam bardziej ją wyeksponować, czyli właśnie na przykład ja uważam osobiście tym drobnym elementem jest taka podstawa. Ja ją tutaj akurat tą, której użyłam i wiele takich używam, to są osłonki przeważnie z kory. Akurat tą malowałam na biało, ponieważ była w kolorze złotym. No, chodzi mi o to, wiecie, żeby to była też osłonka taka niezbyt duża, żeby nie była taka, wiecie, większa niż kompozycja, bo na przykład zauważcie w przypadku tego krzyża. W przypadku krzyża, gdyby ta osłonka pod spodem była, tak będę po skosie pokazywała, bo wtedy chyba będzie lepiej widoczne to, gdyby ona była większa, no to automatycznie ona by nam absorbowała zdecydowanie większą powierzchnię niż sam krzyż. I wtedy, nawet gdybym starała się jakoś tak jak najdelikatniej przysłonić, no to wtedy obawiam się, że po prostu tutaj by ona nam całkowicie ten kształt krzyża zdeformowała. Jeżeli chodzi o wiązanie tych gałęzi brzozy, tak jak widzieliście Państwo, ja te gałązki, gałęzie grubsze, cieńsze miałam różnej długości, w różnym kształcie, więc zadowoliłam się tym, co miałam. Ułożyłam je zupełnie nieregularnie, na przykład tutaj celowo nawet tak starałam się, żeby na przykład je skrzyżować, prawda, żeby tak jedna powiedzmy zachodziła na drugą, żeby to się właśnie tak atrakcyjniej prezentowało. Tutaj na przykład mamy taką gałązkę, która gdzieś tam taka odnoga była szerzej, się rozchodziła i ja nie zasłaniam, więc w gruncie rzeczy jest to tak, ja zrobiłam sobie, o tutaj na przykład mamy zdecydowanie przeróżne długości końcówek, więc mili Państwo, mogłam to po prostu teraz przyciąć na równej długości, ale to już zupełnie nie zrobi roboty, bo to po prostu nie będzie to, co chciałam osiągnąć.
Dekoracji może się wydawać, że jest dużo, rzeczywiście jest użytych całkiem sporo elementów, ale raczej drobnych, raczej krótkich, więc tak de facto tych elementów dekoracyjnych nie ma na tyle dużo, żeby one nam całkowicie zagospodarowały całą jakby, całe to tło tych gałęzi, w których jednak jest niesamowity urok i właśnie dlatego zależało mi na tym, żeby to był krzyż z gałęzi brzozy, żeby też te gałęzie było widać. W związku z tym teraz musicie mi uwierzyć na słowo, chociaż ja spróbuję tak to pokazać Wam jeszcze, spójrzcie. Ja wiem teraz, przepraszam, że tak kombinuję z tym, ale po prostu no, ograniczona jest tutaj przestrzeń wokół mnie i nie wiem do końca, co uda mi się wykadrować, żebyście widzieli, ale zobaczcie, starałam się jednak tak zrobić tą dekorację, gdzieś tutaj wiszą mi oczywiście nitki z klejem, żeby ona była, żeby kształt krzyża zachowała, żeby dekoracja była wyeksponowana, ale mimo wszystko, żeby były widoczne gałęzie. Dekoracja jest zupełnie niesymetryczna, tutaj o symetryczności to nawet ona obok symetrycznej nawet nie stała, że tak powiem. I zobaczcie, nawet tutaj, jeżeli chodzi o te boczne, te poprzeczne gałęzie, one są z tej strony niżej, z tej trochę wyżej. Mi osobiście to nie przeszkadza, dlatego że tak jak mówię, no zamierzenie moje było takie, żeby to było niesymetryczne. Kwiaty też, tak jak widzicie, użyłam zupełnie kwiatów też niesymetrycznie są ułożone, nie ma tutaj jakiegoś takiego porządku racjonalnego, aczkolwiek nie znaczy to, że po prostu wkładamy takie kwiatki byle było, tylko po prostu staramy się jednak dopasować, więc w momencie, kiedy na przykład tutaj wystaje taki pączek, tutaj też wystaje taki pączek i tutaj gdzieś na górze też, to wcale nie znaczy, że te pączki znalazły się tutaj po prostu przypadkiem, bo tak sobie poszło, tylko na przykład ja tutaj docinałam pączek z innego kwiatu, żeby tutaj go przymocować, bo wizualnie pasowało mi, żeby tutaj jeszcze był. W związku z tym, wiecie, takie elementy, mimo że mamy dekoracje niesymetryczne, to i tak dobrze by było to sobie wszystko ładnie tak jakby, no, uporządkować wedle naszego gustu. Ja tutaj, jeżeli chodzi o zieleń, postawiłam zdecydowanie na dużą ilość dodatków zielonych, ale takich, jak widzicie, takich spływających ładnie, więc tutaj mam bardzo fajny taki dodatek, eukaliptus on się nazywa. Pięknie on tak spływa, właśnie jest taki, sprawia wrażenie takiego gumowego. On nie jest gumowy, jest taki no silikonowy, ale rzeczywiście pięknie się tak wygina, no nadaje takiej też świeżości, ponieważ jego listki są wypukłe i te mają też taki kolor żywszej zieleni. Oczywiście niezawodny tutaj dla mnie osobiście przynajmniej bluszcz, no który nieodzowny też w takiej dekoracji, gdzie mam gałęzie i on pasowałoby, żeby właśnie sprawiał wrażenie takiego pnącego się po tych gałązkach. Też mam taki bluszcz drobny, bardzo drobniutki, takie gałązki drobniutkie bluszcza. Paproć to też przywodzi na myśl jeszcze bardziej jest taką stylistykę, taką właśnie takiej dzikości. No i osobiście ja muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z dzisiejszej aranżacji, którą wykonałam. A propos jeszcze wyeksponowania gałęzi, spójrzcie na przykład na tą stronę. Ja oczywiście widziałam to wykonując dekorację, ale jest to też powiedzmy sobie takie przeze mnie zamierzone. Z tej strony jest zdecydowanie bardziej odsłonięta gałąź, brzoza, natomiast spójrzcie z drugiej strony, Tutaj ułożyły mi się kwiaty tak, że zasłoniły, więc jeżeli tam zasłoniły, bo tak najpierw mi wyszło, że tam zasłoniły, więc wtedy zdecydowałam, że z tej strony absolutnie nie będę zasłaniała ich, dlatego że właśnie, żeby nie było tego efektu, że w sumie te gałęzie tutaj niepotrzebne są, można by było to po prostu, nie wiem, jakimś drutem zrobić rusztowanko takie i zrobić krzyż. Mili Państwo, cóż jeszcze mogę powiedzieć na temat dzisiejszej dekoracji? No chyba wszystko, co powiedziałam. Starałam się, mimo tego, że powierzchnia, na której wykonywałam tą dekorację, jest stosunkowo nieduża, to jeszcze starałam się dołożyć do niej tak jakby, wiecie, wtłoczyć tego powietrza, czyli te kwiaty różnie wypoziomować. A jeszcze taka ważna techniczna rzecz. Ja się posiłkowałam trytytkami. Państwo na pewno wiecie, co to trytytki. Już pokazuję. Ja tak, widzicie, ja tak sobie mówię, a coś innego robię. <laughs> Mówię, Państwo na pewno wiecie, ale ktoś może na przykład nie wiedzieć. Trytytki takie po prostu. Zwykłe, malutkie, czarne akurat tutaj miałam, ale nie przeszkadza, dlatego że w miejscu, gdzie są spięte, tego jest nie widać. Natomiast przywiązywałam podstawę drutami, tak jak widzieliście. Gałęzie ze sobą też wiązałam drutami i naprawdę to, że związujemy drutem takie gałęzie, najlepiej przy formie krzyża, to tak na jakby też na krzyż, to wcale nie znaczy, że my musimy tym drutem owijać i owijać i owijać. Jeżeli mamy taki troszeczkę grubszy drut, który to utrzyma, to naprawdę wystarczy dosłownie nawet jeden raz chwycić to, porządnie skręcić. Ja później jeszcze posiłkowałam się klejem, ale to tylko dlatego, żeby ładnie wyeksponować kawałek jednej, <clears throat> przepraszam, gałęzi. Mili Państwo, cóż mogę powiedzieć? To jest chyba wszystko, co tutaj chciałabym Wam przekazać właśnie na temat strony technicznej. Jeżeli chodzi o estetykę dzisiejszej dekoracji, no to sami to musicie ocenić, to już poddaję Waszej ocenie, zresztą tradycyjnie, tak jak zawsze. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że mnie zadowala estetycznie dekoracja, mimo tego to podkreślę, bo uważam, że jest to ważne. Mimo tego, że ja nie jestem osobą taką, wiecie, różowa landrynka, wiele razy to mówiłam i absolutnie nie jest to w żaden sposób ujma dla kogoś, kto lubi tego typu kolory. Absolutnie ja tak nie uważam, po prostu łatwiej jest mi na przykład wykonywać dekoracje, gdzie wykonuję je w kolorystyce z dodatkami takimi, jakie ja bym sobie życzyła, tak, wedle mojego wyłącznie gustu. Natomiast do tego koloru przekonałam się, jak już wspominałam na początku, wykonując właśnie dwie takie kompozycje przed świętami. Przekonałam się do tego koloru i ja w tym kolorze bardzo rzadko wykonuję dekoracje, ale tutaj muszę Wam powiedzieć, że tak jak już wspomniałam, bardzo mnie zadowala efekt taki końcowy. Jedna jeszcze ważna rzecz. Mili Państwo, mocując taką podstawę, ona się kiwa, gibie, bo ten krzyż jednak się tak układa i tutaj nam powstaje taka przestrzeń, gdzie po prostu sobie te gałązki tak chodzą na wszystkie strony. Mimo tego, że są przymocowane. Ja tutaj sobie docisnęłam dosłownie jeszcze troszkę takiej gąbki suchej do środka, żeby to bardziej ustabilizować i dzięki temu też zyskałam tam troszeczkę takiej powierzchni tej gąbki, że mogłam wbić niektóre kwiaty natomiast pomiędzy gałązkami, natomiast tutaj oczywiście jest obowiązkową sprawą również przysłonić to i zabezpieczyć. Szanowni Państwo, ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę w dniu dzisiejszym. Państwa, którzy tak bardzo, tak miło jakby nagrodzili mnie, że tak powiem, komentarzami pod ostatnią Małą Czarną. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście ze mną. Osoby, które oglądały poprzednią Małą Czarną i mają ochotę tą oglądać, zapraszam na kolejny filmik, który się na pewno pokaże. Myślę, że może nawet jutro lub pojutrze, to zależy od pogody, bo chciałabym nagrać ją w plenerze. Wszystkich pozostałych Państwa i zresztą Państwa oglądających Małą Czarną również zapraszam bardzo serdecznie na kolejne dekorady. Jeżeli macie życzenie pisać, co byście chcieli zobaczyć, to bardzo proszę piszcie, oczywiście wszystko w granicach rozsądku. No, natomiast ja będę wykonywała cały czas do mojego sklepu dekoracje na nagrobki, ale nie chciałabym Was tutaj wyłącznie takimi zasypywać, aczkolwiek gdybyście mieli ochotę obejrzeć jeszcze teraz w najbliższym czasie dekorację na nagrobek wykonaną z samej zieleni, no to bardzo proszę dajcie znać, bo taką będę wykonywała, więc mogłabym ją nagrać po prostu i Wam tutaj zaprezentować. Jeżeli ma ktoś ochotę z Państwa nabyć tą dekorację, to zapraszam bardzo serdecznie, autoreklama teraz, do mojego sklepu Par Passion, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. Mili Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za czas poświęcony dzisiaj zarówno mnie, jak i tej dekoracji. Przesyłam Wam tradycyjnie milion buziaków. Mam nadzieję, że dzisiaj będziecie mieli bardzo dobrą pogodę na zewnątrz i w serduszku. No i cóż, do następnego miłego zobaczenia. Dziękuję, pa pa!